Czy kiedykolwiek myślałeś, że papież mógłby przewidzieć przyszłość polityczną Stanów Zjednoczonych? Przygotuj się na odkrycie, które zmieni twoją perspektywę na temat niedawnej historii. W ostatnich dniach swojego życia papież Jan Paweł II wygłosił zdumiewające stwierdzenie, które lata później wydaje się precyzyjnie przewidywać wzrost Donalda Trumpa na prezydenta. To, co zaraz odkryjesz, jest tak szokujące, że możesz wątpić w jego prawdziwość. Ale zapewniam cię, każde słowo jest rzeczywiste i weryfikowalne. Wyobraź sobie na chwilę. Jest rok 2005. Świat obserwuje ostatnie chwile papostwa Jana Pawła II. W obliczu swojej fizycznej słabości papież wygłasza enigmatyczne stwierdzenie, które wówczas przeszło niezauważone. Jednak dzisiaj te słowa nabierają zupełnie nowego i zaskakującego znaczenia. Czego mógłby powiedzieć Jan Paweł II, co tak głęboko łączy się z fenomenem Trumpa? Odpowiedź cię zaskoczy i zakwestionuje wszystko, co myślałeś o wpływie liderów religijnych na politykę światową. Zanim ujawnimy to zdumiewające połączenie, pozwól, że zapytam, czy uważasz, że duchowy przywódca może przewidzieć pojawienie się tak kontrowersyjnej postaci politycznej jak Donald Trump? Odpowiedź może na zawsze zmienić twoje spojrzenie na świat. W ciągu najbliższych minut zabiorę cię w podróż, która łączy Watykan z Białym Domem w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Odkryjesz, jak słowa umierającego papieża wydają się przewidywać jedno z najbardziej zdumiewających wydarzeń politycznych naszej epoki. Ta informacja jest tak uderzająca, że możesz poczuć potrzebę natychmiastowego podzielenia się nią. Ale ostrzegam, gdy to usłyszysz, twoje postrzeganie niedawnej historii zmieni się drastycznie. Jeśli jesteś gotów zanurzyć się w jedno z najbardziej zaskakujących odkryć naszych czasów, oglądaj dalej. Ale bądź ostrożny, bo po tym wideo nigdy już nie spojrzysz na relacje między religią a polityką w ten sam sposób. Zanim zagłębimy się w tę niesamowitą historię, upewnij się, że subskrybujesz nasz kanał i włączasz powiadomienia. Dlaczego? Ponieważ treści, które zaraz zobaczysz, są tak unikalne i odkrywcze, że możesz już nigdy nie znaleźć czegoś podobnego. Nie ryzykuj utraty przyszłych odkryć jak to. Twoje przyszłe ja ci za to podziękuję. Wracamy do roku 2005. Świat przechodzi przez głęboką transformację. Wojna z terroryzmem jest w pełnym rozkwicie. Globalna gospodarka się chwieje, a Kościół katolicki przygotowuje się na historyczną zmianę. W środku tego zamieszania Jan Paweł II, osłabiony przez chorobę, szykuje się na swoje ostatnie dni jako przywódca Kościoła katolickiego. Wyobraź sobie, Że w tych ostatnich dniach papież wygłasza enigmatyczne stwierdzenie. Stwierdzenie, które wówczas zrozumiało niewielu, ale które lata później nabrałoby zdumiewającego znaczenia. Co mógł powiedzieć Jan Paweł II? Co mogłoby się odnosić do przyszłości, której nie dożył? Zanim ujawnimy to stwierdzenie, zastanówmy się nad kontekstem. Jan Paweł II był znany ze swojej politycznej przenikliwości i zdolności dostrzegania prądów historii. Przeżył II wojnę światową, komunizm i zobaczył koniec zimnej wojny. Jego zrozumienie świata było głębokie i wielowymiarowe. Ale jak mogła ta wiedza sięgnąć przyszłości, której nie miał szansy doświadczyć? Czy możliwe, że jego duchowa wizja pozwoliła mu dostrzec wydarzenia, które jeszcze się nie wydarzyły? Oto, gdzie historia staje się naprawdę fascynująca. Bo to, co Jan Paweł II powiedział w tych ostatnich dniach, nie tylko zaskoczyło, ale wydawało się przewidywać polityczny fenomen, którego nikt się nie spodziewał. Wzrost Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pomyśl o tym przez chwilę. Jakie stwierdzenie mógłby wygłosić umierający papież, które po ponad dekadzie wydawałoby się precyzyjną prognozą dotycząca jednego z najbardziej kontrowersyjnych prezydentów w historii Stanów Zjednoczonych? Odpowiedź na to pytanie jest tak uderzająca, że może zmienić twoje postrzeganie relacji między religią a polityką na zawsze. Ale zanim to ujawnimy, chcę, abyś rozważył, co by się stało, gdybyś odkrył, że dzisiejsze wydarzenia polityczne zostały przewidziane przez duchowych liderów przeszłości? Czy to zmieniłoby twoje spojrzenie na świat? A oto najbardziej intrygująca część. To, co powiedział Jan Paweł II, nie było bezpośrednią prognozą na temat Trumpa. Nie, to było coś znacznie subtelniejszego i głębszego. To było spostrzeżenie na temat natury przywództwa i stanu świata, które lata później wydawałoby się doskonale opisywać fenomen Trumpa. Jesteś o krok od odkrycia związku, który podważy twoje zrozumienie niedawnej historii. Związku, który sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślałeś o wpływie postaci religijnych na politykę światową. Ale zanim ujawnimy to zdumiewające powiązanie, pozwól, że zapytam, czy jesteś gotów zakwestionować swoje przekonania? To, co zaraz usłyszysz, może na zawsze zmienić twoją perspektywę. W ostatnich dniach swojego życia Jan Paweł II uczynił głęboką obserwację na temat przyszłości światowego przywództwa.
Obserwację, która w świetle ostatnich wydarzeń wydaje się niemal prorocza. Czy jesteś gotów usłyszeć jego słowa i zobaczyć, jak łączą się z ascensją Donalda Trumpa do władzy? Odkrycie, które zaraz usłyszysz, nie tylko cię zaskoczy, ale także sprawi, że na nowo przemyślisz wszystko, co myślałeś o wpływie liderów religijnych na politykę światową. Przygotuj się na podróż, która połączy punkty między Watykanem a Białym Domem w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie możliwy. Nadszedł moment prawdy. Oświadczenie Jana Pawła II, które wydaje się przewidywać fenomen Trumpa. Przygotuj się, bo to, co zaraz usłyszysz, może wstrząsnąć fundamentami twojego zrozumienia niedawnej historii. W swoich ostatnich dniach Jan Paweł II uczynił głęboką obserwację na temat przyszłości światowego przywództwa. Powiedział: nadciągnie czas, w którym świat będzie wołał o silnego lidera, kogoś, kto obieca bezpieczeństwo i dobrobyt. Ale uważaj, bo ten lider może nie być tym, czym się wydaje. Czy zdajesz sobie sprawę, jak zdumiewające jest to? Lata przed tym, jak Donald Trump wszedł na scenę polityczną, Jan Paweł II wydawał się przewidywać nadejście lidera, który obieca dokładnie to, co Trump obiecał w swojej kampanii: siłę, bezpieczeństwo i dobrobyt ekonomiczny. Ale to nie wszystko. Papież kontynuował. Ten lider będzie mówił językiem prostego człowieka, zakwestionuje ustalony porządek i obieca powrót do minionej chwały. Wiele osób go poprze, wierząc, że ma odpowiedzi. Ale prawdziwym wyzwaniem będzie rozróżnienie, czy jego intencje są czyste. To niemal przerażające. Jak dokładnie ta opis pasuje do prezydentury Trumpa, prawda? Trump ze swoim hasłem „Sprawmy, by Ameryka znów była wielka”, swoim bezpośrednim stylem komunikacji i antyestablishmentowym podejściem wydaje się idealnie wpisywać w tę charakterystykę. Teraz, zanim wyciągniemy zbyt szybkie wnioski, ważne jest zrozumienie, że Jan Paweł II nie wspomniał Trumpa z imienia. Nie mógł tego zrobić. Trump nie był wówczas postacią polityczną. To, co papież zrobił, było czymś znacznie głębszym. Zidentyfikował tendencję w społeczeństwie, pragnienie pewnego rodzaju przywództwa, które lata później Trump ucieleśnił. Ale oto najbardziej intrygująca część. Jan Paweł II Nie zakończył na tym. Dodał ostrzeżenie, które dzisiaj brzmi niezwykle aktualnie. Prawdziwe niebezpieczeństwo nie przyjdzie od samego lidera, ale od tego, jak ludzie na niego zareagują. Podziały, strach i gniew mogą być bardziej szkodliwe niż jakakolwiek polityka. Czyż nie jest to dokładnie to, co widzieliśmy podczas i po prezydenturze Trumpa? Polaryzacja polityczna, napięcia społeczne, wzrost ruchów ekstremistycznych. Jan Paweł II wydawał się przewidywać nie tylko wzrost lidera takiego jak Trump, ale także społeczne konsekwencje jego prezydentury. Teraz kluczowe jest zrozumienie, że nie sugerujemy, iż Jan Paweł II miał nadprzyrodzone moce prorocze. To, co widzimy tutaj, to wynik głębokiego zrozumienia ludzkiej natury i nurtów historii. Papież ze swoim ogromnym doświadczeniem i mądrością był w stanie zidentyfikować wzorce, które lata później ujawniałyby się w sposób, którego nawet on nie mógłby sobie do końca wyobrazić. Ale to rodzi fascynujące pytanie. Jeśli Jan Paweł II mógł tak precyzyjnie przewidzieć pojawienie się lidera takiego jak Trump i jego konsekwencje, co jeszcze moglibyśmy się nauczyć z słów duchowych przywódców przeszłości? Jakie inne przewidywania mogą czekać na odkrycie? I tutaj historia staje się naprawdę istotna dla ciebie, drogi widzu, bo jeśli nauczymy się słuchać ostrzeżeń przeszłości, być może będziemy lepiej przygotowani na wyzwania przyszłości. Pomyśl o tym, co by się stało, gdybyśmy mogli zastosować tę samą mądrość do wyzwań, przed którymi stoimy dzisiaj. Jak zmieniłoby to naszą perspektywę na obecnych liderów i pojawiające się ruchy polityczne? Powiązanie między słowami Jana Pawła II a fenomenem Trumpa to nie tylko ciekawostka historyczna. To potężna lekcja o znaczeniu ponadczasowej mądrości w szybko zmieniającym się świecie. Ale to nie koniec. Słowa Jana Pawła II nie tylko wydają się przewidywać wzrost Trumpa, ale również ostrzegają przed konsekwencjami takiego przywództwa. Papież mówił o znaczeniu jedności, współczucia i dialogu w czasach podziałów. Czyż nie są to wartości, które były najbardziej wystawione na próbę w erze Trumpa? Rozważmy przez chwilę szersze implikacje tej przewidywania. Jeśli duchowy lider potrafił tak trafnie przewidzieć polityczne wyzwania, przed którymi będziemy stać, co to mówi o związku między duchowością a polityką? Czy możliwe, że potrzebujemy więcej, a nie mniej duchowego przewodnictwa w naszych decyzjach politycznych? A oto pytanie za $1 000 000. Gdyby Jan Paweł II żył dzisiaj, co powiedziałby o obecnym stanie naszej polityki i społeczeństwa?
Jak doradziłby nam, abyśmy przetrwali wzburzone wody polaryzacji i podziału? Te pytania prowadzą nas do głębszej refleksji nad rolą duchowej mądrości w naszym nowoczesnym świecie. W erze fałszywych wiadomości, manipulacji medialnej i polityków, którzy stawiają władzę ponad służbą, czy możemy znaleźć w naukach duchowych liderów, takich jak Jan Paweł II, latarnię przewodnia? Teraz, gdy odkryliśmy to zdumiewające połączenie między słowami Jana Pawła II a fenomenu Trumpa, kluczowe jest, aby zrozumieć, jak to odnosi się do naszego obecnego świata. Po pierwsze, to odkrycie zmusza nas do ponownego przemyślenia, jak postrzegamy mądrość liderów duchowych. To nie są mistyczne proroctwa, lecz głęboka wiedza o naturze ludzkiej i cyklach historii. Ile innych przewidywań podobnych do tych, które zawarte są w pismach i przemówieniach innych liderów religijnych i intelektualnych przeszłości, może być ukrytych? Co ważniejsze, jak możemy zastosować tę mądrość do wyzwań, przed którymi stoimy dzisiaj? Pomyśl o obecnych liderach, o wschodzących ruchach politycznych. Czy dostrzegasz podobne wzorce do tych, które opisał Jan Paweł II? Czy znowu znajdujemy się w momencie, w którym ludzie wołają o silnych liderów, którzy obiecują bezpieczeństwo i dobrobyt? Ostrzeżenie Jana Pawła II o niebezpieczeństwie podziału i strachu brzmi dzisiaj głośniej niż kiedykolwiek. W erze mediów społecznościowych i wiadomości 24/7 polaryzacja polityczna i społeczna wydaje się osiągać szczyt. Jak możemy jako społeczeństwo stawić czoła tym wyzwaniom, nie wpadając w pułapki, które papież przewidział? Zastanów się przez chwilę, jak inaczej mogłaby wyglądać nasza reakcja na prezydenturę Trumpa, gdybyśmy zwrócili uwagę na ostrzeżenia takie jak te Jana Pawła II. Czy moglibyśmy złagodzić niektóre z podziałów, które się pojawiły? A patrząc w przyszłość, jacy inni liderzy lub ruchy mogą się pojawić, które pasują do tego wzorca? Czy jesteśmy przygotowani, aby zmierzyć się z tymi wyzwaniami w sposób mądrzejszy i bardziej świadomy? Najważniejszą lekcją, jaką możemy wyciągnąć z tego odkrycia, jest znaczenie perspektywy historycznej i ponadczasowej mądrości. W świecie, który szybko się zmienia, gdzie wiadomości z przedwczoraj wydają się już przestarzałe, potrzebujemy bardziej niż kiedykolwiek zakotwić nasze decyzje w głębszych zasadach i zrozumieniach. Czy jesteśmy gotowi uczyć się z historii? Czy jesteśmy skazani na powtarzanie tych samych wzorców raz po raz? Wybór, drodzy widzowie, leży w naszych rękach, ale nie pozostawajmy tylko w refleksji. Czas działać. Jak każdy z nas może przyczynić się do uzdrowienia podziałów w naszym społeczeństwie?
Jak możemy promować bardziej konstruktywny i współczujący dialog w naszych społecznościach? Mądrość Jana Pawła II przypomina nam, że prawdziwa zmiana zaczyna się w sercu każdego człowieka. Czy jesteś gotowy, aby być częścią tej zmiany? Dotarliśmy do końca tej niezwykłej podróży. Podróży, która zabrała nas od ostatnich dni Jana Pawła II aż do prezydentury Donalda Trumpa, a następnie z powrotem do naszego obecnego czasu. Podsumujmy. Odkryliśmy, że słowa papieża, wypowiedziane prawie 2 dekady temu, wydawały się przewidywać zaskakująco dokładnie pojawienie się lidera takiego jak Trump oraz konsekwencje jego prezydentury. Ale poza tym fascynującym połączeniem nauczyliśmy się cennej lekcji o znaczeniu ponadczasowej mądrości w naszym nowoczesnym świecie. Pytanie, które pozostaje, brzmi, co zrobimy z tą informacją? Jak nasze perspektywy i działania zmienią się w świetle tego odkrycia? Zachęcam Cię do głębokiej refleksji nad tym, czego się dzisiaj nauczyłeś. Jak możesz zastosować tę mądrość w swoim codziennym życiu? Jak możesz przyczynić się do uzdrowienia podziałów w naszym społeczeństwie? Ale nie zatrzymuj się tylko na moich słowach. Chcę usłyszeć Twoją opinię. Co myślisz o tym połączeniu między Janem Pawłem II a Trumpem? Czy dostrzegasz podobne wzorce w obecnych liderach? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. A jeśli uważasz, że ta informacja jest tak ważna, jak ja sądzę, nie wahaj się podzielić tym wideo ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Może razem zainicjujemy rozmowę, która doprowadzi nas do mądrzejszej i bardziej świadomej przyszłości. Zanim odejdziesz, pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia. Dlaczego? Będziemy nadal odkrywać fascynujące połączenia, ujawniając ukryte prawdy, które mogą zmienić Twoją perspektywę na świat. Nie przegap naszego następnego wideo, w którym zbadamy kolejne uderzające odkrycie, które może być tak zaskakujące, jak to, co właśnie widziałeś. Pamiętaj, że wiedza to moc, ale tylko wtedy, gdy działamy w jej zgodzie. Czy jesteś gotowy, aby stać się częścią zmiany? Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tej podróży odkryć. Do zobaczenia następnym razem. Niech mądrość przeszłości oświetli Twoją drogę ku przyszłości.